Słuchajcie, piękna polska pogoda, ale nie ma co narzekać. Trzeba nagrać kolejny Football English. Tutaj jestem na spacerku koło Odry. Ah, the weather sucks. I love when it's sunny and windy weather, cold, rainy. It's not for me, but we've got to keep going. Moi drodzy, gdybym was zapytał się, jak po angielsku powiedzieć, na przykład gdybyście mieli krzyknąć graj szybciej, graj szybciej do zawodnika, to dlaczego większość z was powiedziałaby od razu play faster, play faster? Nie, to jest takie naturalne, play faster. I to jest ok, it's good. Tylko w mojej nomenklaturze to jest taki poziom ekstraklasa level. I teraz pracując z moimi podopiecznymi, kolejne wyrażonko. Tydzień temu wam nagrałem wyrażonko o Miliku. Milik plays up front, zamiast Milik is a striker, Milik is a forward. A tym razem daję wam wyrażonko speed the game up. Speed the game up. Zawsze można powiedzieć speed up, speed the game up. Czyli na przykład trener stojący z boku, krzyczący podczas meczu, zamiast mówić w kółko faster, play faster, od czasu do czasu bądźcie kreatywni. Dorzućcie to na przykład speed the game up, żeby nie było tylko i wyłącznie nudno na poziomie ekstraklasa level. W ten sposób się rozwijamy. I na przykład oglądając różne materiały piłkarskie, macie już nie tylko opcję faster, play faster, ale chociażby speed the game up. I teraz do tego dorzucacie sobie między innymi takie wyrażonka jak wy musicie grać szybciej, you must speed the game up, albo you've got to speed the game up. Innymi słowy możecie też powiedzieć powinniście grać szybciej, you should albo you'd better speed the game up, czyli powinniście przyspieszyć grę, tak? Właśnie to ma być zabawa. Chociażby cztery sposoby musicie. You have to, you must, you've got to, you need to. A do tego dorzucacie sobie jeszcze wyrażonko na przykład speed the game up albo play faster. W ten sposób budujemy od ekstraklasa level poprzez Premier League level do Champions League level. Patrzcie, idę i się zmęczyłem, nie no możliwe. A tam sobie Odra płynie. Ok, tu już dochodzę. Piątek, czekam na samochód. Wymieniamy opony, nie czekam na śnieg, żeby później było, że zima zaskoczyła drogowców. Ja jestem przygotowany, trzeba być w życiu proaktywnym, a nie reaktywnym, między innymi w nauce. Właśnie w ten sposób ucząc się nowych wyrażeń, czyli faster, play faster, speed the game up, jesteście proaktywni, bierzecie swój rozwój w swoje ręce, oznacza to, że później jak usłyszycie jakiś materiał prawdziwego Angola, a ja od prawdziwego Angola to wziąłem, trenera Luton Town, Roba Edwardsa, no to nie będziecie zaskoczeni, będziecie przygotowani. A zatem kolejna opcja. Ostatnio Milik plays up front, tym razem dorzucam wam speed the game up, speed the game up jako przyspiesz grę, przyspieszcie grę. Krok po kroku budujcie swoje językowe królestwo. Tak właśnie działamy. Kolejny piłkarski weekend. Pogoda katastrofalna, ale z drugiej strony English weather. Piłkarski weekend do grania w piłeczkę. Rewelacja. Troszkę kibice się muszą cieplej ubrać, no ale na tym to polega. Trzymajcie się. See you guys. Enjoy the football weekend.